No gniją korzenie, gniją. A co zrobić, żeby nie gniły? Dzień dobry, słodkie fiołki. W tym odcinku zajmiemy się ukorzenianiem roślin w taki sposób, żeby nie wdawały nam się infekcje, które powodują gnicie korzeni. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Ciebie przydatny. Jeżeli tak, to będę wdzięczna za kciuki w górę pod filmem. Miłego oglądania. Na wstępie autoreklama. W moim sklepie z merchem pojawiły się nowe wzory koszulek i ceny wszystkich koszulek zostały obniżone, ustalone na jednym poziomie i te ceny już się nie zmienią. Nie będzie kodów rabatowych, ani nie będzie promocji, przecen, więc korzystajcie w każdej chwili. Serdecznie Was zapraszam i koszulki są produkowane w Polsce, więc polecam. Nowa koszulka na wiosnę jak znalazł. Czasu niewiele, szybko lecimy z tematem. Gdybym mówiła za szybko, to film można zawsze zwolnić. W jaki sposób pobrać sadzonkę, żeby szybko się ukorzeniła, a jej korzenie nie gniły? Jeżeli miałaś lub miałeś tego typu historię, to się zastanawiasz, co zrobić, żeby uniknąć takich sytuacji. Przede wszystkim na początek musimy zadbać o sterylność wykonywania zabiegu, czyli zaczynamy od narzędzia, którym pobieramy sadzonkę. To jest akurat sekator do pobierania sadzonek zielnych, już jest nieźle ufajdany, więc powinien być czysty, sterylny. Tak samo nóż, którym tniemy. Lepiej nie ciąć nożyczkami, ponieważ one zgniatają pędy, niszczą, miażdżą miękisz i tkanki przewodzące. Więc wykonujemy to nożem, takie pobieranie sadzonek lub sekatorem. Rozprzestrzenianie się chorób i szkodników najczęściej jest spowodowane brudnym narzędziem, którym wykonujemy zabiegi przy roślinach. Dlatego dbamy o to, żeby narzędzie było czyste, sterylne. Następna sprawa, kolejna, to naczynie i woda, w której ukorzeniamy. Ja ukorzeniam w wodzie, ale możemy to robić w różnych mediach i o tym opowiem w dalszej części tego filmu. Naczynie, w którym trzymamy sadzonki, powinno być również sterylne, wyparzone, odkażone i są różne właśnie metody. Ja sparzam wrzątkiem, ale spotkałam się z czymś takim, że stosowana jest woda z dodatkiem wybielacza i to jest stosunek 1 do 10. Jeżeli spotkaliście się z czymś takim albo stosujecie tego typu metody, to będę wdzięczna za informacje w komentarzach, bo jestem ciekawa, jak to się sprawdza. No i oczywiście woda w pierwszych dniach ukorzeniania, jeżeli sadzonka do mnie wędrowała, kupiłam roślinę do ukorzeniania lub z takimi korzeniami nie bardzo rozwiniętymi, to wodę wymieniam dosyć często, 2-3 razy w ciągu dnia, w pierwszych dniach, w pierwszych 3 dniach, dlatego żeby je przepłukać i żeby ewentualne infekcje, które znajdowały się na korzeniach, były wypłukane. Na marginesie wspomnę, co zrobić, żeby sadzonki szybko się ukorzeniły. Przede wszystkim musimy się uzbroić w cierpliwość, bo proces ukorzeniania może być bardzo różny i on zależy od wielu czynników, jest wiele składowych, więc cierpliwość, cierpliwość i co wpływa na tempo ukorzeniania? Przede wszystkim temperatura powietrza, wilgotność powietrza, pora roku i no oczywiście ilość światła, która jest za oknem. Sadzonki powinniśmy, żeby szybko się ukorzeniły, trzymać w widnym, jasnym stanowisku, ale nie na bezpośrednim słońcu. Jeżeli ukorzeniamy od jesieni do zimy, w tym okresie, gdzie jest mniej światła, to możemy je śmiało trzymać na południowych, wschodnich i zachodnich parapetach. Ale tak od kwietnia do końca września lepiej rośliny trzymać z dala od Petów, ale w widnym, jasnym miejscu. I bardzo ważna jest wilgotność powietrza, która przyspiesza proces ukorzeniania. Możemy sadzonki zamknąć w mini szklarence czy pudełku, a nawet zawinąć w jakimś worku foliowym. To na pewno przyspieszy proces ukorzeniania. Pobrane sadzonki, pędy możemy potraktować na kilka sposobów, żeby przyspieszyć ukorzenianie i zabezpieczyć je przed gniciem, przed infekcjami. Żeby przyspieszyć ukorzenianie, to stosujemy ukorzeniacze naturalne, takiej domowej roboty. Kiedyś, dawno, dawno temu nagrałam film na ten temat, podlinkuję go w opisie. Lub możemy zastosować gotowe ukorzeniacze, które są dostępne w dwóch wersjach, płynnej i sypkiej. I do roślin domowych stosujemy ukorzeniacze dla sadzonek zielnych. Jeżeli nie ma takich dostępnych w sklepie, to możemy się pokusić też o ukorzeniacz do sadzonek zdrewniałych. Jak stosować takie ukorzeniacze, to znajdziecie informacje na opakowaniu, na ulotce. Ulotki trzeba czytać. By przyspieszyć ukorzenianie, ale również zabezpieczyć korzonki przed gniciem, możemy do wody dodać kilka specyfików. I możemy dodać węgiel aktywny, aktywowany. Pytaliście się mnie ostatnio, po ostatnim filmie, jaki to jest węgiel. To jest taki węgiel, który kupimy w aptece, który stosujemy na problemy gastryczne. I na taki litrowy słoik wystarczy dodać pół pastylki. Węgiel ma takie właściwości, że pochłania toksyny i wszystko to, co jest tutaj niewskazane w wodzie i chroni korzenie przed infekcjami, bo je pochłania. By przyspieszyć proces ukorzeniania, ale również korzenie uchronić przed gniciem, do litrowego słoika dodajemy kroplę wody utlenionej lub jedną kroplę jodyny. Mają one właściwości odkażające, ale również przyspieszają proces ukorzeniania. Ja mam natomiast inną metodę, która u mnie się sprawdza idealnie. Korzenie wytwarzane są w mig. Na dno naczynia daję szungit i zauważyłam wielokrotnie, bo testowałam to kilka razy, że to przyspiesza proces wytwarzania korzeni. Ta monstera wytworzyła korzenie w mig. Testowałam tę metodę na różnych roślinach i do tej pory mi się to sprawdziło idealnie. Jestem ciekawa, czy ktoś to próbował i ma podobne spostrzeżenia. A to, co w ogóle teraz zrobiłam, to postawiłam sadzonkę, żeby Wam pokazać na stole i jest zapalona świeczka i przyjarałam liść. Trudno. Żebym zapomniała o najważniejszym. Jak pobieramy sadzonkę, to warto ją pozostawić do przeschnięcia, żeby wytworzyła się tkanka kalusowa. To jest taka cienka błonka. Po jakimś czasie, w zależności jaka to jest roślina i jak duża jest rana po cięciu, zauważymy pod światło, że rana po cięciu się błyszczy. Wytworzona jest taka cienka błonka. Jak jest wytworzona, to wtedy sadzonkę wkładamy do medium, w którym ukorzeniamy. W poprzednim vlogu pokazywałam Wam tę sadzonkę, która jest posmarowana węglem aktywnym. Węgiel chroni miękisz, tkanki przed infekcjami. I to sprawdza się fantastycznie, wielokrotnie było to testowane przeze mnie, jak i przez Was. Wielokrotnie się spotkaliście pewnie z taką metodą, więc możemy w ten sposób zabezpieczyć sadzonkę. Ale spotkałam się wielokrotnie też z taką metodą, że ucięty pęd jest zamaczany w wosku.
Ta metoda do mnie nie przemawia, nie stosowałam i nie będę stosowała, ale jeżeli Ty masz jakieś doświadczenie, to będę wdzięczna za Twoje uwagi w komentarzach. A dlaczego to do mnie nie przemawia? Bo z mojej perspektywy, gdy miałam do czynienia z zabiegami dendrologicznymi, wyobraźmy sobie, że wycinana jest większa gałąź i wiele, wiele lat temu takie rany były zalewane różnymi lepiszczami czy stosowane takie tłuste maści. I teraz sobie wyobraźmy, że jest duża wilgotność powietrza, na ranie znajdował się zarodnik jakiejś choroby grzybowej czy bakteria i to zostało zalane przy wysokiej wilgotności powietrza. To już wiemy, co się dzieje po jakimś czasie. Tak samo sobie to wyobrażam w przypadku roślin domowych, że tkanka zostaje zalana steryną, nie ma dostępu powietrza, dostała się jakaś bakteria i możemy mieć problem. Tak sobie to wyobrażam. Ale ta metoda może również przyspieszyć ukorzenianie, a to z tego względu, że zaklejamy tkanki przewodzące. Sadzonka nie pobiera wody, więc jeżeli jest jakiś korzeń powietrzny, dobrze, żeby był większy, to on wtedy jest pobudzony bardzo szybko do tego, żeby zaczął się rozwijać, żeby odżywić liść, który znajduje się na sadzonce. I właśnie, jak już wspominam o tych tkankach przewodzących, bo zwykle jest takie przyzwyczajenie, że sadzonkę tniemy na prosto, na płasko. O, w taki sposób, że jest to ciachnięte, ale sadzonkę najlepiej pobierać pod kątem 45 stopni, żeby ta rana po cięciu była jak największa, żeby tkanki przewodzące, które pobierają wodę, dostarczają ją do liścia, no było ich jak najwięcej. Ale jeżeli zrobimy to czystym, sterylnym narzędziem, trzymamy sadzonkę w czystym naczyniu, to nie powinno być problemów. A w czym jeszcze możemy ukorzeniać sadzonki oprócz wody? Ja lubię w wodzie, bo widzę, co się dzieje, mam kontrolę. Możemy ukorzeniać w dwóch typach medium. W materii organicznej, czyli w spagnum, czyli mech torfowiec, lub we włóknie kokosowym. I to jest takie często spotykane podłoże szkółkarskie do uprawy ukorzeniania roślin, ale również w materii nieorganicznej, czyli w mokrym piasku, w mokrym pumeksie, wermikulicie, w mokrym perlicie i niektórzy stosują do ukorzeniania mokry keramzyt, ale o takiej niewielkiej frakcji, o małych rozmiarach. Jeżeli stosujemy inne medium do ukorzeniania, na przykład organiczne, czyli włókno kokosowe, ale też czasami stosowane są różne torfy, to musimy się liczyć z tym, że infekcje tylko czekają, żeby przenieść się też na naszą sadzonkę, więc tu musimy być ostrożni. Takie medium do ukorzeniania niesie ze sobą duże ryzyko infekcji. Z tego typu materiałów najlepszy będzie mech torfowiec, ponieważ ma właściwości antyseptyczne, czy chroni sadzonkę przed infekcjami, ale również chłonie dużo wilgoci, powoli ją oddaje do sadzonki i w nim znajduje się dużo powietrza, więc jest odpowiednia równowaga ilości wody i powietrza. Taka sadzonka ukorzeniana w materii organicznej łatwiej później znosi przesadzenie do podłoża. Podobna historia jest wtedy, gdy sadzonkę próbujemy ukorzenić w mokrym pumeksie czy perlicie. Roślina łatwiej znosi proces zmiany podłoża, szybciej się ukorzenia, ale ten proces też trwa od 3 do 4 tygodni, ale to może trwać różnie, to zależy, jaka to jest roślina, w jakich warunkach trzymamy sadzonkę, jakie warunki mamy w mieszkaniu, jaka jest pora roku.
No i oczywiście, czy roślina mateczna, z której pobieraliśmy sadzonkę, była zdrowa. A i plusem ukorzeniania w tego typu nieorganicznej materii jest to, że korzenie rośliny są mocno rozgałęzione, dobrze się rozgałęziają, dzięki temu taka roślina szybciej się ukorzenia, jest bardziej stabilna w nowym podłożu. Jeżeli ukorzeniamy w medium nieorganicznym, czyli w pumeksie, perlicie czy na przykład keramzycie, to trzeba je wcześniej zmoczyć i wypłukać. Jeżeli ukorzeniamy w naczynku, w którym nie ma odpływu, to wsypujemy medium, które jest zwilżone. Nie trzymamy wody na dnie. Natomiast gdy chcemy ukorzeniać w doniczkach z odpływem, to taką doniczkę trzymamy w naczyniu, w którym jest utrzymany stały poziom wody na wysokość około centymetra, półtora. Tego typu doniczka, najlepiej to, żeby była zanurzona, tak jak widzimy tam w środku, te wypustki do takiej wysokości. Woda podsiąka, ale jest tu odpowiednia cyrkulacja powietrza oraz wody, więc sadzonka bardzo fajnie, ładnie będzie się ukorzeniała. Ja to mam jeszcze tyle sadzonek niepowsadzanych, poustawianych w słoikach, że przyjdzie na to pora. Jeżeli chcesz pobawić się w ukorzenianie, rozmnażanie roślin, to polecam Ci zaopatrzyć się w mech torfowiec, bo dzięki niemu nie musisz ścinać pęd i wstawiać go do wody i czekać, aż puści korzeń, tylko możesz węzeł oblepić mchem czy fragment korzenia powietrznego, który jest wytworzony na pędzie i po prostu poczekać, aż zauważysz, że tutaj jest rozgałęziony korzeń i wtedy możesz sadzonkę uciąć i masz po prostu oddzielną roślinę i nie musisz się stresować tym, że Ci zgnije w wodzie czy w innym medium. Liść się rozwinął, korzenie rozrosły się w mchu, więc teraz pora uciąć sadzonkę i przetransferować ją do podłoża. W podobny sposób zadziałał torfowiec w przypadku tej sadzonki, którą kupiłam jesienią i nie chciała wytwarzać korzeni. Gniła mi, gnicie zahamowałam, ale nie chcę wytwarzać korzeni w tym miejscu. I tutaj na końcu pędu zaczęła wytwarzać liść, więc oblepiłam to mokrym mchem, który zmoczyłam ukorzeniaczem. Zawinęłam to taką folią, streczem. I już widzimy, że zaczęła wytwarzać korzeń, więc jeszcze poczekam chwilę, odetnę i mam uratowaną sadzonkę. A z tym, czy coś będzie, wątpię. No ale czekam. W środę albo w piątek będzie opublikowany film o sadzeniu peonii albo klematisa, bo mnie o to prosiliście i podpytujecie o vloga ogrodowego, bo z filmów poradnikowych zauważyliście, że już powymyślałam trochę w ogrodzie, jesteście ciekawi, co tam wymyśliłam, co się dzieje, jakie zmiany i tak dalej, więc postaram się opublikować w niedzielę. A w międzyczasie, jeżeli nie śledzisz kanału na bieżąco, to polecam Ci ostatnio opublikowany film lub specjalnie dla Ciebie wybrany. Dobrej pogody, dobrych nastrojów, dobrego zdrowia. Niech Twoje rośliny rosną pięknie i zdrowo. Pozdrawiam.